Tutaj Wiki, Wiki Króliczek i dzisiaj odcinek znowu z Kaśką.
Hej.
No co, aż do tej godziny jest do mnie Kaśka. Dobra, więc dzisiaj... A!
A, rodzę, ratunku.
Kochanie, co się dzieje?
Ja chyba rodzę.
Matko Święta! Ala, jedziemy do szpitala!
Co? Nie.
Czemu?
Nie wiem. <laughs> Nie, ja nie chcę, żeby mama rodziła. Nie, nie.
Skąd ty wiesz w ogóle, że matka rodzi?
Bo wiem.
Szybko! Szybko, Rudy gdzieś poleciał?
No chyba tak.
Dobra, damy mu polatać. Tak, tu jest, za zjeżdża, za tym, tym.
Basenem.
Tak, za basenem. Idziemy! Tak na niby to było. Hu. Dobrze, przyjechaliśmy. Dobrze. Niech pani oddycha głęboko. Dobrze? Dobrze. Idziemy na oddział! Idziemy na oddział, szybko! Państwo może poczekać. My musimy z nią jechać.
Dobrze, nie ma sprawy.
I nie chcę, żeby mama rodziła. Nic się nie będzie działo. Możemy wejść do windy z państwem? Tak. Jarek! Co?
Jajco.
O Boże.
Kolejne. No dobra, to idziemy.
Co się dzieje? Pacjentka rodzi. Dobrze. Proszę ją przełożyć z tego na ten. Jakiś tam. Nie martw się w skarbie. Chodź.
Ja się boję, że mama nie będzie żyła.
Będzie żyła. Nie, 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 nie bzduraj sobie takich bzdur. Dobrze. Nie, nie. Dobrze. Musimy ją przebrać z tej ma na, in, na tą maskę. Trzeba ją przebrać. Kurde, jaka ja jestem. Bo przecież drugą maskę to ja kurde zabrałam. Jaka ja jestem. Wiem. Dobra, bierzcie noży. Przez cesarkę?
Nie, przez to drugie.
Dobra. Nie będę sprawdzała. Mięśni płuc. Dobrze. Idzie wszystko dobrze. Jak coś to u nas to y, u nas to to było, że ma gorączkę. Dobra? Okej.
Dobrze.
Co, mama nie żyje? Mama? Czy co?
Nie, u nich w tym szpitalu też tak było, kiedy się rodziłaś.
Co? Co?
U nich w tym szpitalu tak jest, kiedy się ma gorączkę, czyli mama ma dużą gorączkę, jak tak pika.
Mhm.
Nic się nie dzieje, chodź do tatusia.
A mogę zobaczyć, co jest dalej? Tam w szpitalu?
Nie możesz.
Czemu? A z tobą?
Nie możesz. Dobra, za chwilę będzie, za chwilę będzie. O, jest. Wyciągnęłam. Przebrali... Przebraliśmy przed chwilą w pan, panią w szpitalny ciuch, bo, ym, bo tamten już był nie do nadania. Do...
Dobrze, nie ma sprawy.
A to pani piękny synek, może się pani z nim przywitać.
Jaki piękny. Ojej.
Proszę, pani może go podtrzymać.
Jaki piękny, bardzo piękny.
Dobrze, teraz my będziemy musieli go zabrać, żeby zobaczyć, czy nic nie ma z narządami i tak dalej. Dobrze?
Dobrze, dobrze. Ale wróci?
Tak, wróci. Na pewno, jak nie będzie tak, pani wie jak. Pani mama tak chyba miała, nie?
Mhm.
Yy, Kasia, yy, tak?
Tak.
Pani mama to Kasia, czyli pani też to Kasia?
Tak.
Dobrze. Pani, bo pani Kasia, yy, czyli pani mama miała, yy, pani Kasia wiesz. Prawda?
Tak.
Dobrze, teraz idziemy go przejrzeć. Jechał, jechał twój braciszek, a gdzie mama?
Nie wiem, bardzo bym chciała ją spotkać.
Dobrze, pani, pani ją zabierze na dział y, gdzie, y, po, po, y, po porodowym.
O mama, tak. Mama, mama, jesteś. Nic ci nie stało?
Nie, po prostu, wiesz, tam krzyczała, jak miała wysoką gorączkę. Teraz jej spadła, bo nie czuje y, mocnego bicia serca, a to była gorączka poporodowa.
No. Ale się czuję dobrze.
Tak. O Boże, pić. Mm. <laughs> Dobra, coś tam tutaj nie pykło, nie?
Tak.
Coś nie pykło.
Dobrze, teraz zawieziemy ją na dział, na trzecim piętrze, sala trzecia.
Dobrze.
Z pani synem jest wszystko doskonale, dajemy mu dyszkę.
O, dziękuję.
Możemy jechać?
Tak jasne, możecie.
Dzień dobry. Co się stało? Pacjentka po porodzie, poprosimy jedną salę. Dobrze, tutaj za rogiem sala A, na trzecim piętrze. I przepraszamy za odgłosy w tle.
Ach. Już się czujesz dobrze?
Mamusiu, wszystko dobrze? Już się czujesz dobrze?
Tak, dobrze. Wszystko dobrze, mamo?
Tak, wszystko dobrze. A to wasz kochany braciszek.
O, jaki ładny.
Olek.
Jaki ładny Olek. Zawsze chciałam mieć braciszka, ale nie miałam. Wreszcie marzenie się spełniło.
Tak jak ci tatuś mówił, mała, marzenia się spełniają, prawda?
No oczywiście.
Dobra, czyli możesz chodzić?
No tak jeszcze na kulach muszę chodzić, bo ciężko mi jest.
Dobrze. Jutro idziemy na zjazd rodzinny, pamiętasz?
Ano. No cóż, dam jakoś radę. Powiem dziewczynom, że urodziłam dziecko.
No dobra. Dobra, więc za chwilę zobaczycie ten zjazd rodzinny, papa! Pa! O, pali się!
Nie, idziemy szybko.
Wychodzimy z psi- ze szpitalu. Dobra, y, jak coś to nie nagraliśmy tego, że, y, że y, ona rodzi. O, o, kto to? Idę zobaczyć, dobrze?
Okej, nie ma sprawy.
Okej, nie ma sprawy, okej, okej, okej. Chłopaki, idę zobaczyć. Oj, sorki. <gasps> Kasia, wróciłaś?
No, wróciłam nareszcie.
Pokażcie mi tego waszego synka, jaki słodziak.
No.
Cześć, ciociu. Mogę się iść do dziewczynek na górę bawić, tata masz piciu.
Jasne, możesz.
No i wiesz jaka jeszcze heca, mamusiu? Że, wiesz jaka jest heca, ciociu?
Jaka?
Taka, że, że, yy, że yy, ten, że szpital się palił.
Aha, super.
Tak, po prostu super. Tak, po prostu był super ten przyjazd, nie?
No.
Dobrze, że nie spaliło mi okularów, bo od razu uciekaliśmy.
No.
A czemu chodzisz na kulach?
Bo mnie nogi bolą.
A, dobra. Przyprowadzić tam malutką? M- m- yy, chcesz przyprowadzić tam małą?
No.
Zobaczyć jak tam jest na górze, bo ty tam jeszcze nigdy nie byłaś.
O.
Dobrze, dziewczynki, cześć, cześć.
O ciocia.
Dzień dobry, cześć, cześć, ciocia. Wróciłaś, ciocia?
No.
Ale cud.
Możecie zobaczyć na dole synka mojego. Hejka.
Hej, dziewczyny, o czym pogadulicie? Jak będzie wyglądał twój brat? A ma jakąś taką ciemną skórę.
No, ma ciemną. Ale to jak dorośnie, to już będzie taki jak, tak jak nasz.
Mam, na, ma, mam nadzieję, że będzie y, po twojej mamie. He, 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 he.
Zabawne.
Ja sobie poskaczę po koniu, bo ja uwielbiam. Mam takie w domu. Mam takie w domu. Dobra. Dziewczyny, więc o czym gadamy? Dobrze, dziewczynki, Angelika, my dzisiaj ciebie odwozimy chyba.
Aha, okej, nie ma sprawy.
Bo twoi rodzice jadą wcześniej. Pra- tak, Angeliko? Twoi rodzice powiedzieli, że mamy ciebie odwieźć, bo oni jadą gdzieś tam.
Aha, okej.
I twoi... Y, powiedz swojej... Powiedz, y, a, powiedz y, Julce, że y, wcześniej odwożą.
Okej.
Co tam, co tam, Angela?
A nic. Y, y, pamiętaj, że ciocia Kasia y, cię odwo- y, odwozi ze mną.
I z Stasiem?
Chyba tak.
No tak, ze Stasiem, a co myśleliście?
Dobra, to ja... Dobra, to ja...
Kochanie, ja idę y, z dzieckiem.
Okej.
Cześć chłopy, zobaczcie jakiego mam syna! Będzie grał z nami w Stumble Guys?
Dopiero jest mały, jak, jak chcieliście wiedzieć.
No przecież widać. A co my... A co ja? Miałem czwórkę dzieci, ja mam trójkę.
Teraz mam dwójkę.
No właśnie, więc w porównaniu do naszych dzieci masz mało.
Wiem, mam jeszcze kota i królika.
Ja mam peł... Ja mam... Ja mam pełno zwierzętków. Zwierzątków.
Ja mam pełno zwierząt i kosztowały trzy ziko.
Dobra, to... Je... Tak mało?
<laughs> Wymyśliłam, ale mam pełno zwierząt.
Dobra, to idę pokazać innym.
<gasps> Jaki piękny!
Oj, sorki.
Jaki piękny.
No.
Aż od niego oczopląsu dostaję.
<laughs>
Ania, jestem, jestem siostrą twojego brata. Przestań jakichś oczopląsów używać. Dobra?
Okej.
Dobra, chodź, chodź Kasia, pomogę ci, po, pomogę ci dojść do stołu.
No dzięki.
Ej, a wy co, siedzicie tylko tutaj jak jakieś y, matołki. No co, miejsca w stole na, nam nie dały, nam nie daliście, a ten spał, no to kurde, co my mamy robić?
Dobra, zostaw ich lepiej.
No. Ej, złaź z Kasi miejsca.
Sorki.
Mogę tutaj usiąść?
Tak, możesz.
Mamo, tato, jak ja was dawno nie widziałam. Naprawdę, bardzo dawno. Siadaj gdzie chcesz po prostu. Dawaj tą wodę. Ej, to Kasi woda. Kasia to moja siostra. Ja ci przypominam.
Ach, okej.
I czemu ja tutaj mam tylko jednego brata? Co ma? Mm? Łukasz, mów, co ukrywasz.
Nic nie, nie ukrywam.
Ania, ja wiem, co on ukrywa.
Co?
Pełno mini pizzerek w, w, w tym bebzunie.
Aha. No.
No, pełno pizzy w tym bebzunie ukrywa, prawda?
No, jak zawsze.
Aha. U mnie zawsze chudy, zobaczcie. U mnie zawsze chudy, wczoraj pił alkohol u mnie.
No, mnie to dwa litry wypił. No.
No właśnie, bo byliśmy u Kaśki. Zuzia? Ja nic nie zrobiłem. To jest nieprawda, prawda? Prawda.
Nieprawda.
No właśnie, nieprawda. Nieprawda. Draniu, ty nie... Nie. I on wczoraj nie był na siłowni.
Dobra, lepiej...
No już nie, lepiej już się nie odzywać, nie?
Ja siadam koło niego lepiej. Bo... Yy, no, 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 no. No.
Tomek, przysiadaj się do Zuzi.
Dobra. Więc o czym gadamy? Bla, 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 bla. E, chłopaki, co tam słychać?
U mnie nic.
Mnie też nic. Ja mam tatę, który je ciągle pizzę, więc ja po prostu od tej pizzy... Mm.
A u mnie mam matkę, która ciągle wymiotowała, teraz już nie. To był błąd jakby.
Tak, my przed chwilą mieliśmy matkę, która ciągle żra, a dokładnie to sześć lat temu. siedem, siedem lat temu, sorry.
No.
Po prostu ciągle żarła i żarła, nie Olek?
No.
Po prostu ciągle żarła i żarła, a potem... I to było tak najgorzej w pierwszym miesiącu, bo potem y, tak robi. Idzie do toalety. Właśnie to robi, co tam robi. Wraca. Idę znowu do toalety. Właśnie tak to jest. Dobra. Ja też miałem y, osiem lat temu matkę, która żygała. Dobra, chłopaki. To co robimy? Ja miałem już ty... Ja, mam, ja miałem sześć lat temu matkę, która żygała.
Aha, okej.
Dobra, to co robimy?
Nie wiem.
<gasps> Idziemy, idziemy do twojego pokoju.
No dobra, możemy.
Ty masz pokój z siostrą? Da.
Idziemy na papieroska?
No to co, w końcu idziemy po tego papieroska?
Nie wiem, bo u mnie matka ciągle chodzi, więc no.
A już mam ci pokazać jednego TikToka u mnie?
Jakiego?
No patrz. Po prostu zobacz.
Pato.
Ja chcę wziąć sobie wielką łyżkę Nutelli, a ta idzie z klapkiem.
Pat. No.
Więc biorę tą małą łyżkę. No zobacz po prostu, zobacz to.
No.
Proszę mi to patrzeć. Po prostu moja matka jest taka. Wie kiedy, wie kiedy my jemy słodycze.
No.
I właśnie za takie coś nam daje karę. I mam karę. Ta twoja siostra to ma za nudne, za nudne lampy, nie?
A to pokój twojej siostry?
I mój.
A. Jak? To gdzie ty śpisz?
Tu. On śpi.
A siostra?
Masz jakieś drugie łóżko w tym pokoju?
Aha, tu. <laughs>
Tak, stoisz koło niego. Wczoraj ją pogryzłem.
Co?
Nie pogryzłeś, draniu! Ja ciebie pogryzłam. Cukier?
Pogryzłam?
Tak, pogryzłam ciebie. Yy, może ja już pójdę.
Zostań tutaj. Masz ekstra pokój, ziomek! Prawda, chłopy ma ekstra pokój, nie ziomki?
No, strasznie fajne.
Ej, a ten pokój to kogo?
Nie wiem. To jest, to jest pokój mojej siostry, nie fajne, co nie?
A... Mhm. Nigdy bym w takim nie zasnął. Dobra, u mojej... Dobra, u mojej dziewczyny bym zasnął.
Ty masz dziewczynę?
Dwa. Od kilku lat. Ty, jak ty mogłeś nie wiedzieć, koleś?
Nie widziałam, sorry.
Jak ty mogłeś nie wiedzieć? Jesteś moim kuzynem!
A, kuzynem!
Ups. Tak. Wszyscy jesteście moimi kuzynami. <laughs> A Kasia teraz po prostu... <laughs> Kasia teraz patrzy.
Miałam znak zapytania.
Tak, Kasia miała w mózgu znak zapytania. Taki y? O co chodzi? Ile on ma tych kuzynów? Takie coś. Dobra, zobaczcie, to jest właśnie, to jest właśnie, to jest właśnie to.
A co jest dalej?
To jest właśnie to.
Idę zobaczyć, co jest dalej. Łazienka, spoko.
Yy, łazie. Co to? Przepraszam za odgłosy w tle. Yy? Właśnie takie coś miała teraz. Yy, właśnie takie coś miała Kasia. Przed chwilą. Bo, po, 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 gdzie jest? Yy.
A dalej co jest? Dobra, lepiej tam nie wchodzić.
Ej, a gdzie ma pokój twój brat? Ale ja nie mam brata. A kurde, to mi się ciocią Kaśką pomyliło. Jezus. Czemu twoja siostra musi mieć takie nudne dodatki? Adaś, cicho bądź, bo jak ona siebie złapie. No właśnie, Adaś, bądź cicho, bo lepiej bądź cicho. A ty co tam, a ty co tam, kuzyna na górze? Bawię się.
Mogę coś na przykład innego kupić, bo miałam komunię.
Dobra. Ej, co tam się stało na górze?
Nic. Naprawdę nic. Nic się nie stało. Wcale nic. Wcale.
Co tam się stało na tym dole? Aaaa!
A co u was się stało?
Co u, co u was się stało, chłopaki?
Nic. Wiesz?
Ej, tu mnie boli, ała! Ła!
Nie bij mnie.
Czemu ja ciebie biję?
Nie wiem.
Dobra, pa, bo to zwariowany filmik.